Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj recenzuję dla Was dwie podróbki NINJAGO. Zapraszam. A więc tak wyglądają nasze podróbeczki. Kupiłam obie za dychę, czyli że razem za 20. Czy było warto? Przekonamy się za chwilę. W każdym razie tak wygląda opakowanie. Mamy tutaj to kolorowe tło. Nie mamy firmy jakby. Tutaj mamy to, co znajdziemy w środku, od 5 do 12 lat. Tutaj mamy jakąś lampę, Lloyda, motor oraz NINJAGO. Tutaj mamy logo NINJAGO oraz Lloyda. Tutaj mamy znowu logo NINJAGO oraz Lloyda. No i tutaj mamy jeszcze instrukcję, taką powierzchnową, no ale jest. No i z tyłu mamy wszystko, co możemy znaleźć. Co ciekawe, kolów mamy dwóch w dwóch różnych torsach. I to cała różnica w sumie. Mi się jeszcze podoba tutaj Nindroid. I to chyba tyle. W każdym razie tak wygląda jeszcze kola. A i od tutaj mamy właśnie Made in China i tak dalej, nie? Bok, góra, bok, tył, no i przód. Więc myślę, że możemy otwierać. Nie ma tu żadnych zabezpieczeń, więc dostanie się do środka nie będzie zbyt trudne. Wystarczy tylko otworzyć pudełko. A w środku mamy klocki. Drugie od razu też otwórzmy, czemu nie? No i mamy. Więc otwórzmy teraz i przyjrzyjmy się zawartości. Ok, więc weźmy najpierw Lloyda. Ok, więc będziemy się bawić. Boże, to jest nadruk. I to całkiem niezły nadruk. Normalnie jestem w szoku. W każdym razie będziemy się bawić w wkładanie rączek. No, maska nie jest zła, ale twarz jest masakryczna. Mamy tutaj naramiennik. Chociaż wątpię, żeby cokolwiek tam wlazło. Jednak. No to spoko. Tutaj mamy jeszcze ten szkielet od motoru, kierownicę i tak dalej. Są to w sumie motory sportowe, tylko że nie wiem, czemu mają opony od crossa, no ale spoko. Dwa płomienie takich ciekawszych elementów i to w sumie chyba tyle. Więc ja teraz to złożę, no i przejdziemy do recenzji.
Ok, więc tak wygląda nasz zestaw. Tak wygląda motor. Ma fajne nadruki. Wygląda nieźle, tylko to jest jakieś chore. Płomienie wyglądają jak z Lego, czy w dotyku są jakieś takie dziwne. W każdym razie tutaj było czarne, a tutaj jest zielone, także brawo. W każdym razie tutaj mamy jeszcze nadruk na masce. No i w sumie to tyle. Tutaj mamy figurkę. Miecze można wyciągnąć. Tak wygląda twarz. Jedna wielka masakra, no ale co tam. Jeśli chodzi o nogi, to wypadają, no ale są. Jeśli chodzi o nadruk, to wygląda tak. No i elementem zapasowym jest dłoń. I w sumie tyle. No i tak wygląda na motorze. O. Dobra, teraz przyszła pora na kola. Elementy są takie same, tylko że czarne, więc chyba mogę przejść do budowy. Ok, więc tak wygląda motor. Tutaj mamy nadruki, koła się kręcą oczywiście, jeździ bardzo gładko. Tutaj mamy tą maskę właśnie, kierownicę się tak obniża. Tutaj mamy te płomienie. W sumie równie dobrze możemy wsadzić te miecze. I też nieźle wygląda. Więc okej. Oczywiście ręka zapasowa. Jeśli chodzi o figurkę, to wygląda lepiej niż Lloyd. Tutaj wygląda tak. Nadruk bardzo ładny. Nogi również bardzo ładne. Nadrukowane, bo ich wykonanie jest po prostu masakryczne. Nadruk na rękach obu. Nadruk na głowie też nie jest zły.
Jak mówiłam, gorszy jest Lloyda. Tak wygląda z tyłu. Jeśli chodzi o maskę, to wygląda tak. Też fajnie. Więc do Cola zastrzeżeń nie mam. Chyba że chodzi o nogi, bo one są wykonane strasznie, po prostu tak krzywo, że aż słów brakuje. W każdym razie tak wygląda nasz Cole pędząc na motorze. O! Naprawdę fajnie. Więc motory na plus, figurki F. 5 zł o wiele za wysoko. Ja dałabym za to najwyżej piątaka i to za oba, także moim zdaniem cena jest o wiele za wysoka. W każdym razie polecam Wam zakup takiego zestawiku, ponieważ motor robi naprawdę dobre wrażenie, w przeciwieństwie do ludzików. W każdym razie mam nadzieję, że Wam się podobało, więc komentujcie, subskrybujcie i łapkujcie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!